Tutaj mamy kolejnego wspaniałego gołąbka o numerze PL-0329, 24 rok. Numer obrączki 11405. No jest to przepiękny samczyk. Cóż mogę powiedzieć o tym gołąbku? Jest to, można powiedzieć, kopia mojego Lewandowskiego, pierwszego asa Polski, olimpijskiego gołębia. A gołąbek ten został wyhodowany, to jest to taki inbred, podwójny wnuk Lewandowskiego. Ale co jeszcze w nim takiego specjalnego jest, że matką tych dwojga jego rodziców jest Emerald Green, także naprawdę wspaniała krzyżówka. Mój pierwszy raz Polski razy najlepsza lotniczka Holandii w tym gołębiu, można powiedzieć podwójnie, także on będzie przepięknym samcem. No naprawdę, no jest kopia lewego, nie? Wszystko pióro, barwa, te mięśnie. Naprawdę, gołąbek godny uwagi, bardzo mocny ptaszek. Podwójny wnuk Lewandowskiego razy Emerald Green.